To jest jeden z najtańszych Elite Trainer Boxów na rynku. A ja zapraszam na serię, w której otworzymy wszystkie dostępne ETB-ki, od tych najtańszych po te warte kilka tysięcy. Filmy z tej serii będą pojawiały się co tydzień, więc koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem i suba na kanale, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Powiem wam, że ja nie mogłem się, po prostu nie mogłem się doczekać tej serii, aż zacznę to nagrywać. I jestem fanem tych boxów, naprawdę. Jestem fanem tych boxów i no jestem podjarany, że to nagrywam. Shrouded Fable, jeden z najtańszych, jeden teoretycznie z najgorszych, w sensie jest to bardzo słaby drop. W tym secie jest lekko ponad 95 kart i te karty są bardzo tanie, no ale przez to, że jest ich mało, to jest duża szansa, że wydropimy tutaj coś fajnego. Są ładne te karty, są ładne, ale wartość ich nie jest zbyt duża. Uwaga, otwieramy. Tu nam już wypada karteczka z dostępnymi kartami, jakie są w tym secie. Są tu naprawdę dosyć ładne karty, no nie można powiedzieć, że one nie są ładne. Tu są karty promocyjne. Promocyjne to nas nie interesują za bardzo. Powiem tak, ja się bardzo nastawiam na tą kartę. Tą, co tu widzicie, Revavrooma, ja to tą kartę, celujemy w tą kartę, chcemy tą kartę wydropić, ewentualnie jeszcze jakiegoś trenera, bo też bardzo lubię karty trenerów, no i tą chcemy. Może nam się uda? Mówię, no jest duża szansa, bo tych kart tutaj jest naprawdę mało w tym secie. Najpierw otworzymy sobie wszystko ze środka. Mamy tak, kości. Kości nas za bardzo nie interesują. Mamy takie coś, nie wiem do końca co to jest, możecie mi napisać w komentarzu, do czego to służy, bo do końca nie wiem, jakieś takie kartonowe coś tam. Zestaw koszulek. Kodzik. Mamy jeszcze żetony. No to jest wszystko to, co jest w normalnych ETB-kach. Mamy zestaw kart mocy. Mamy kartę promo. Karta promo. Bardzo ładna karta promo. No i mamy to, co jest najważniejsze, czyli 9 boosterów. Tu będzie się dropiło. Będzie leciało dzisiaj. Ej, one są zimne, bo ja je dopiero co przyniosłem z paczkomatu. Są mega zimne te karty. No i mam nadzieję, że to coś da, że zima im pomoże, że ta ujemna temperatura da dodatnie dropy z tych kart. Powiem tak, ja tego nie przedłużam. Nie mam zamiaru tego przedłużać. Otwierajmy to. A, słyszeliście to? Czy wy to słyszycie? Boże, piękny dźwięk, naprawdę piękny dźwięk. Kodzik do gry, zaczynamy. Oby dropiło, oby dropiło. Uwaga, zaczynamy od pierwszego boostera i zobaczymy, czy ten pierwszy booster będzie szczęśliwy, bo jeżeli pierwszy booster będzie szczęśliwy, to później już będzie tylko lepiej. Gorzej nie może być. O, tu mamy już jakiś reverse holo fajny. Tu nic i ostatnia karta również nic. Ej, mam taką kartę, tylko że Master Balla, nie? Jak coś, nie wiem, czy kogoś to interesuje, ale no tak, jestem w posiadaniu takiej karty. Booster numer 2. Może tym razem coś dropnie. No tu jest ogólnie mało kart, tak jak mówiłem, 95 kart, więc naprawdę jest duża szansa na trafienie czegoś fajnego. Kodzik. I oby tak było dzisiaj, obyśmy dzisiaj coś tutaj podropili. No ale na razie ten pierwszy boosterek to był totalnie nieudany. Ale może w tym... O, tu znowu jakiś reverse holo fajny.
No i mamy Eksika. Udało nam się trafić Eksika, Revavrooma. Trafiliśmy to, co chciałem, tylko że nie w tej wersji, co chciałem. No ale karta jest, taka karta, jaką chcieliśmy, więc troszeczkę mnie te boostery słuchają dzisiaj, ale tak jeszcze nie do końca, nie do końca. To musi troszeczkę się podkręcić. No ale fajnie, że chociaż tyle na dobry początek. Nie marudźmy za bardzo. Booster numer 2. Tym razem również nic nie wydropi, to będę szmutny, będę bardzo szmutny, ale coś czuję, że tu będzie, tak czuję, tak czuję, czuję. Ja to nie wiem, czy wy to czujecie, ale ja to czuję, że tutaj coś dropnie. Oh yeah! Mamy ładną tą czerwoną kartę, nie wiem do końca, jak one się nazywają te karty, ale jedną taką mam, jedną taką mam. Już w sensie nie taką samą, ale tą właśnie z tym takim czerwonym efektem. Tu jest jakiś reverse holo i ostatnią kartą nie jest nic, ale tą kartę sobie zostawimy, bo te karty są ogólnie bardzo ładne i tak jak mówiłem, jedną mam i z chęcią przygarnę drugą do kolekcji. Next pack. Co tym razem? Co tym razem? Na razie, no, jakieś tam dwa dropiki takie, dwa mini dropy na razie mamy. Nie radzę sobie. O. Vamos. Zobaczmy, co tu uda nam się trafić. Jakieś karty mi tam w ogóle zlatują ze stołu, ale to nie jest w ogóle istotne. Ej, patrzcie, trafiłem dwie takie same karty w jednym boosterze, tylko że jedna jest reverse holo, a druga jest normalna. Lol. O, mamy coś, mamy coś! Mamy! Mamy fularcika, uwaga, boom, the school, super i na końcu nic już nie ma. Mamy pierwszego dropa, długo musieliśmy na niego czekać, ale jest pierwsza ładna karta. Ej, ta karta jest bardzo ładna, naprawdę. Ona jest mega ładna, fajnie dropnęło. No i zobaczmy, skoro tak dropnęło do tej pory, to może to świadczy o tym, że tu będzie dobrze dropiło. Holo Energia. To chyba dobrze świadczy o tym boosterze. Ale zaraz się przekonamy. Jasmine Secret Art. Mam taką kartę, tylko że full arta. Bardzo ładna też jest. Drowzee, Yveltal i to tyle. Dobra, zostały nam jeszcze 4 boostery, więc jesteśmy praktycznie w połowie. Ty, jak to jest, że jeden booster jest tak mega mocno zapakowany, a drugi jest zapakowany tak, że go mogę bez problemu otworzyć? No a ten jest zapakowany tak, że go w ogóle nie mogę otworzyć. Nie wiem, jak to jest. Może tam to były rozklejane i ktoś mi coś tam sobie majstrował. Nie wiem, mam nadzieję, że nie. Dobra, lecimy. Inkay.
Joltik, Hondur, Zorua, coś tam, <laughs> coś tam, coś tam, Power Glass, Crobat, Cufant, Reverse Holo, Croagunk i ostatnią kartą jest Exi, Kingdra X, okej. Kolejny eksik, tych eksików to troszeczkę mi tu dropi. Ostatnio ogólnie jakoś, co czegoś nie otwieram, to dużo mam eksików z tego, nie? Jakoś mi te eksiki ostatnio wylatują z tych paczek. Dobra. Lecimy z kolejną. Kolejna paczkusia. Uwaga, otwieramy, otwieramy. Persian. Dusclops. On już był, ten typek. Crobat. Academy at Night. Reverse Holo Hypno. Reverse Holo Crobat. I Haxorus. I ostatnią kartą jest karta energii. Nie przełożyłem? Serio? Mega dziwne. Dobra, jak na razie nie jest zbyt dobrze, ale też nie ma jakiejś tragedii, bo mamy 4 takie karty nam się udało trafić. A paczki zostały 2, więc możemy pulę naszego dropa zwiększyć do 6, albo zostaniemy przy 4, no. Oby coś jeszcze wpadło. Mam taką nadzieję. Bardzo lubię, jak coś mi dropi. Zresztą, kto nie lubi? Kto nie lubi, jak coś mu dropi w paczek? No ja to uwielbiam. Revavrooma udało się trafić. No ale no mówię, nie w takiej wersji, w jakiej chciałem, więc to mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja, żeby go trafić. Przedostatnia paczka, kochani. Przedostatnia paczka. Zobaczmy. Trzymajcie kciuki. Mocno trzymajcie kciuki. Kodzik. Teraz już przełożymy kartę, nie zapomnę o tym. I uwaga. Beber, Sneasel, Dusclops, Eevee! Mamy Eevee, ej! Ej, mega super, ja zbieram, jak oglądaliście moje poprzednie filmy, to wiecie, że ja Eevee zbieram, kolekcjonuję, już mam trochę tych kart Eevee i tutaj mamy kolejną ładną kartę, zobaczmy, co jest dalej. Znowu Jasmina. Janina to jest! Ale jaja, to jest Janina, a ja na nią ciągle mówię Jasmina. Patrzcie, mam tu taką kartę tej Jasminy, ja na nią mówię Jasmina. Tylko mówię, mam taką full arcie i to jest Prismatic Evolution. Ja na nią ciągle mówiłem Jasmina, a to jest Janina, dopiero teraz przeczytałem, że to jest Janina, lol. Dacie wiarę, że takie rzeczy się dzieją? Że to jest Janina, a nie Jasmina? Iron Moth, Slither Wings, Copperajah i przedostatnia karta to jest Rowlet i ostatnią kartą to nie jest żaden drop. Kurde, no niedobrze, niedobrze. Ale mamy kolejną Eevee. Więc jeżeli chodzi o to, to jest dobrze. Ale ta karta jest ogólnie mega ładna. Eevee takiej ładnej to jeszcze nie mam. Z jakimiś kwiatkami, kolorowa. No dobra, ale to jest już ostatni booster tylko. Więc trochę szczerze, a tak szczerze, to nawet trochę mi jest smutno, że to już koniec tej przygody z tym ETB-kiem, bo Słabo, słabo. Nic jakoś mega fajnego się nie trafiło z tego ETB-ka całego. Te boostery takie trochę puste. Energia. Miau. Miau, miau, miau. Zorua. Hondur. Varum. Genesect. Night Stretcher. Trener. Reverse Holo Academy Knight. Już to miałem i uwaga, zostały nam tylko 3 karty, więc miejmy nadzieję, że coś tu trafimy. No tu nic nie trafimy, to jest jakiś Reverse Holo tylko. Ursaluna, o! To ogólnie jedna z pierwszych kart, jak udało mi się dropnąć, jak zaczynałem zbierać Pokemony. Tylko że oczywiście full arcie i pamiętam, że tą kartę sprzedałem. I później żałowałem tego, że tą kartę sprzedałem, bo ta karta też była ładna. No i się jej pozbyłem. Uwaga, ostatnia karta. Nic. Zoroark. Nic. No, Szczerze, to nie najlepiej.